To był cudowny weekend. Weekend pełen cudów. Cudów, dobroci, niesamowitej empatii, życzliwości i wielu, wielu innych miłych zdarzeń. Najważniejsze, że weekend ten trwa nadal i będzie trwał. Mowa o szlachetnej paczce, którą tworzą bardzo szlachetni ludzie. Ludzie o wielkich sercach i niesamowitej dobroci. Ideą szlachetnej paczki jest pomoc osobom, które potrzebują wsparcia od innych. Wbrew pozorom, szlachetna paczka nie zajmuje się robieniem paczek. Jest ona oparta na pracy z darczyńcami i wolontariuszami. To oni pomagają rodzinom w potrzebie. Wolontariusze szukają rodzin, a darczyńcy przygotowują dedykowaną pomoc, organizując paczki. Szlachetna paczka tworzy systemowe rozwiązania, dzięki którym konkretny człowiek pomaga konkretnemu człowiekowi. I to jest piękne. Pomagać człowiekowi.
Kraśnik działa prężnie. Jest wolontariuszy dziewiętnastu, czyli jest to naprawdę duża grupa wolontariuszy. Każdy wolontariusz miał około tak trzech rodzin. No niektórzy są pierwszy rok, tak? To też dostali jedną rodzinę na przykład. Ale pracują z tą rodziną i poświęcają ten czas. Dlaczego przychodzą? No, chcą pomagać, tak? Myślę, że w każdym z nas jest taka chęć, tylko trzeba umieć ją wydobyć z tej osoby. Naprawdę, przygotowanie całego finału i tego wszystkiego to są, to jest praca wszystkich, wszystkich wolontariuszy. To nie jest tylko praca lidera czy tam zespołu z góry, który nad nami pieczę trzyma. To jest praca wolontariuszy, to jest praca szkoły, tak jak tutaj nam pomogła starostwo, Urząd Miasta, także naprawdę jest to praca ogroma ludzi.
Ale oprócz ogromnej ilości osób, które przygotowywały finał Szlachetnej Paczki, jest także duża grupa osób, które paczki ufundowała. Darczyńcy. To oni są tym dobrem, które trafia do ludzi. Gdyby nie oni, żadna radość nie trafiłaby pod potrzebujące strzechy naszych domostw.
Po raz kolejny Urząd Miasta darczyńcom Szlachetnej Paczki. Warto pomagać. Wychodzimy z założenia, że warto pomagać, warto konkretnym rodzinom dostarczyć pewne produkty, które są potrzebne. Ta szlachetna paczka ma takie dwa aspekty. Z jednej strony pomaganie dla samego pomagania, bo to już jest wartość. To jest wartość, że przed świętami można jakiejś rodzinie sprawić radość, a z drugiej strony można takiej rodzinie przekazać produkty, na które być może nie mogłaby sobie pozwolić, na które nie mogłaby sobie kupić, a tak je dostanie. To jest właśnie ważne w Szlachetnej Paczce również to, że konkretne rodziny dostają konkretne produkty, które są im potrzebne.
A tegoroczne produkty, tegoroczne prezenty to chociażby pralka. Nowa, automatyczna. Jednym słowem nowoczesna. Trafiła ona do rodziny, która do tej pory używała jeszcze starej, poczciwej frani. W dwudziestym pierwszym wieku zamienić franię na pralkę automatyczną to niemalże skok cywilizacyjny, lecz pamiętajmy, nie wszędzie jest luksus, nie wszędzie są ludzie bogaci, nie wszystkich stać nawet na taki niby oczywisty produkt jak pralka automatyczna.
Wśród prezentów były także produkty spożywcze, chemia gospodarcza, drobne meble, dywany i wiele, wiele innych produktów, które przekazane potrzebującym wywołały radość na twarzy i ogromną wdzięczność w sercu. Bo warto pomagać. Bo gdy się jedzie do rodziny i przekazuje się im prezenty, w sercu czuje się niesamowitą radość.
Oj, to przecież czuję się radość, ulgę, że można komuś pomóc po prostu bezinteresownie, bo to każdy tak pomaga od serca, to nie ma na siłę nic, tylko wszystko jest tak serdeczne, tak miłe. No właśnie widać tutaj, ile wolontariuszy przybyło na dzisiejsze te rozwożenie tych darów. Każdy chce pomagać, każdy chce się włączać i taka jest radość i chyba, żeby to zostało jak najdłużej.
W kraśnickim finale udział wzięło dziewiętnastu wolontariuszy. dziewiętnaście wspaniałych osób, które czuwały nad prawidłową dystrybucją zgromadzonych prezentów.
Ja w wolontariacie to pracuję prawie całe życie, dlatego że od najmłodszych lat pomagałam. Co tylko najmniejsze, drobniejsze rzeczy, jakie tam czy po sąsiedzku, czy wszędzie, wszędzie, gdzie tylko mogłam. A w Szlachetnej Paczce jestem dopiero drugi rok.
Wiele miast, miasteczek, wsi nie wyobraża sobie szlachetnej paczki bez strażaków ochotników. W Kraśniku do ciężkiej roboty, pakowania paczek, transportowania, wnoszenia na czwarte piętro uczestniczyli strażacy z miejskiej O S P w Kraśniku wspólnie z O S P Suchodoły i K S R G Dzierzkowice Rynek. Państwo strażacy, wielkie ukłony dla was. Wy zawsze na posterunku. Jeden z najpiękniejszych prezentów, jaki można było zrobić podczas Weekendu Cudów, było oddanie krwi, bezcennego źródła życia.
Uważam, że to jest bardzo szczytny cel, który może pomóc wielu osobom potrzebującym. Ja z reguły jestem również zapisana do Fundacji D K M S, jeżeli chodzi o em, oddawanie narządów, krew, prawda, więc uważam, że jeżeli mogę komuś pomóc w ten sposób, to dlaczego mnie? Mnie to nic nie kosztuje, chwila, troszeczkę odpoczynku nawet przy tym można powiedzieć, a, a dużo dobrego to niesie ze sobą. Zarówno krew, jak i szlachetna paczka to są naprawdę bardzo wartościowe czyny. Przed chwileczką byliśmy ze szlachetną paczką, bo również jako Związek Młodzieży Wiejskiej tutaj powiatu kraśnickiego organizowaliśmy paczkę dla jednej z rodzin z terenu powiatu. I ta rodzina akurat potrzebowała paczki, potrzebowała żywności, potrzebowała nawet zabawek, a gdzieś jest osoba, która potrzebuje naszej krwi, więc ja uważam, że to jest zarówno jeden czyn, jak i drugi naprawdę jest bardzo wartościowy i, i bardzo potrzebny.
Jedna z paczek trafiła do Angeliki, młodej dziewczyny, która w wieku dwudziestu dwóch lat przeszła poważną operację wymiany aorty serca. Dwa dni po operacji Angelice pękł tętniak, o którym nikt nie wiedział. Natychmiast przeszła kolejną operację. Tym razem komunikat od lekarzy był drastyczny.
Po operacji nie dawali Nawet jednego procentu życia, zero. Przeżyje, przeżyje, nie to nie. Nawet ta kość czaszki była wyrzucona, gdzie Angelika teraz ma zamkniętą w Lublinie główkę sztuczną. No bo, bo innego wyjścia nie było. To, co mówią nam lekarze, to nawet ten doktor z Warszawy, co był jej prowadzącym, doktor Sadżat, i zajmował się nią i był przy operacji, jak dzwonił do Angeliki mamy, to nie dowierzał, mówi wszystko dobrze, Angelika na rehabilitacji w Warszawie, jest z nią kontakt, nikt nie wierzył w to, no ale jest. Także idzie do przodu, no to kosztuje masę pieniędzy, ale, ale idzie, jakoś to musi być.
Angelika miała nie chodzić, miała leżeć i patrzeć w sufit. Jednak ma tak silną wolę walki, jest otoczona tak wspaniałą rodziną, że stanęła na nogi, uśmiecha się i jest szansa, że zacznie mówić. Dla Angeliki paczkę przygotowali pracownicy Urzędu Miasta. To były produkty spożywcze, chemia gospodarcza, to był antypoślizgowy dywan i najpiękniejszy na świecie rower do rehabilitacji. A co o Angelice mówią lekarze?
Doktor Latosiewicz, ordynator O J u z Kraśnika, tu nieraz jeden do Angeliki przyjeżdża, odwiedza je i sama to powiedziała i puszczone to jest na Facebooku, że Angelika, ty idziesz wbrew wszelkim prawom medycznym. No, no nie ma wyjścia, no trzeba jakoś, nie? No, no Boże, brać byka za rogi do przodu, <laughs> jakie inne wyjście.
Angelika jeszcze nie potrafi mówić, ale świetnie posługuje się tabletem. Ma także kartkę z alfabetem, dzięki której komunikuje się z najbliższymi. Dla swoich darczyńców przekazała specjalną wiadomość.
D, Z, I, L, K, U, I, E. Z, A, spacja, P, O, M, O, C. Ślicznie dziękuję za pomoc, moje kochane.
Czynić dobro, pomagać ludziom, sprawiać uśmiech na twarzy. Taka jest szlachetna paczka. W tym roku czternaście i pół tysiąca rodzin otrzymało prezenty. Łączna wartość to prawie czterdzieści sześć milionów złotych. Średnia wartość paczki to ponad trzy tysiące złotych. Ogrom dobra spłynął na nasz kraj podczas Weekendu Cudów, jak to jest nazywany weekend, kiedy szlachetna paczka trafia do potrzebujących osób.